Marcelina Zawadzka w sukni od Macieja na prezentacji ramówki Polsatu. Marcelina Zawadzka w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dołączyła do ekipy telewizji Polsat i od razu została oddelegowana do prowadzenia Sylwestra z Polsatem. Celebrytka ma doświadczenie w prowadzeniu dużych imprez. Przez lata prowadziła koncerty, w tym sylwestrowe, organizowane przez telewizję publiczną. Zawadzka była związana z T V P przez blisko siedem lat. Był czas, gdy prowadziła po cztery programy naraz i do tego stopnia padała z nóg. Zablagala szefów, by odpuścili jej chociaż The Voice of Poland. Kiedy jednak pojawiły się pogłoski, że mogła być zamieszana w tak zwana karuzelę vatowska, telewizja publiczna szybko pozbyła się swojej gwiazdy. Chociaż była Miss Polonia zapewniała, co zresztą znalazło potwierdzenie w sadzie, zapadła ofiara nieuczciwego, a następnie nierzetelnych działań biura księgowego. W telewizji Polsat Marcelina prowadzi, wraz z Ilona Krawczyńska, oparty na szwedzkim formacie reality show Farma. Rzecz jasna, Zawadzkiej nie mogło zabraknąć na czwartkowej prezentacji wiosennej ramówki stacji. Na tę okazję celebrytka wybrała kreację od Macieja Zienia, uszyta z połyskliwej, misternie udrapowanej tkaniny. Suknia sprawia wrażenie skromnej, sięgania do kostek. Ma długie rękawy i bardzo oszczędny dekolt, jednak kunszt kryje się w kroju, podkreślającym sylwetkę byłej Miss Polonia. Romantyzmu dodaje różowy kwiat na ramieniu. Zawadzka podkreśliła subtelność kreacji delikatnym, rozświetlającym makijażem. Jak się okazuje, nie trzeba koniecznie błyskać z golizna, by przyciągnąć spojrzenia.